Więc zebrali się w 15 i założyli kościół, który zajmował się przemycaniem samochodów. I teraz w jaki sposób można doprowadzić człowieka do tego, że uzna, że śmierdzące skarpety dają zbawienie, tak? Postanowił, że zbawi świat, no bo Jezusowi się nie udało, bo zbawiał świat sam, więc on zbawi świat ze swoją żoną. Z pierwszą mu nie wyszło, z drugą mu nie wyszło, no ale z trzecią na pewno już wyjdzie i świat zbawi. Przemycał tysiące samochodów na cele kultu, tak? Kościół liczył 15 osób, a nie znacie Państwo tej historii?
Nie.
Na czym polega Kościół? Kościół polega na tym, że jeśli on dokonuje zakupów na cele kultu, to te zakupy nie są obciążone podatkami. No i w związku z tym, że komuniści chcieli stworzyć jak największą i najszerszą konkurencję dla jedynej realnej siły, która im się przeciwstawiała przez całe 50 lat, czyli Kościołowi katolickiemu, doszli do wniosku, że po prostu ułatwią rozwój sekt. Tak? I dzięki temu, że stworzyli prawodawstwo, w którym można było, mając 15 osób, założyć kościół, tak? Który ma takie same prawa jak Kościół prawosławny, jak Kościół katolicki, jak wszystkie denominacje protestanckie. No i powstawały, no i bandyci mają swoich prawników, tak? I ci prawnicy szybko zorientowali się, że wystarczy zebrać się w 15, tak? No oni mieli czasami grupy zbrojne liczące więcej osób. Więc zebrali się w 15 i założyli kościół, który zajmował się przemycaniem samochodów. I dzięki. I ten kościół został rozbity dopiero po paru latach. I na tej samej zasadzie kościołem została misja Chaitani, sekta, która jest no, dramatycznie szkodliwa i jest na całym świecie w oznaczeniu grup destrukcyjnych, tak? Jest oznaczona jako grupa destrukcyjna, podobnie jak Kościół scjentologiczny i inne tego typu sekty. Hare Krishna również. W Polsce Hare Krishna jest kościołem. Czyli ma wszystkie prawa, które przynależą Kościołowi prawosławnemu i Kościołowi katolickiemu. I teraz Konrad po półtorej roku i mówi, że on wtedy otrzeźwiał, tak? No bo trafił do sekty, po 3 dniach odrzucił relację z ojcem, po 3 miesiącach odrzucił relację z matką i mówi, że po półtorej roku przyjechał guru. Wcale nie z Indii. Hare Krishna to jest sekta niby Oparta o taką pobożność ludową z XVIII wieku. Krishna to jest w tej bajce, w tej ideologii tej sekty Bóg, który uwodzi pasterki, tak? A Krishna to znaczy czarny. Więc już można się zorientować mniej więcej, jaką duchowość reprezentuje Kościół Hare Krishna. No i Konrad mówi, i teraz już przestaję żartować, bo ta historia, ja namawiam Konrada, żeby wytoczył im proces o molestowanie seksualne, tak? I Konrad mówi, nam nikt nie przykładał pistoletu do głowy, a myśmy bili się o brudną wodę, o miskę z brudną wodą z mycia nóg tego człowieka i myśmy tę brudną wodę pili. Bo im wmówiono, że kontakt z jakąkolwiek rzeczą, która dotykała ciała Boga urzeczywistnionego, tak? Czyli tego, który już cały okres karmiczny przepracował, tak? Czyli jest kimś świętym, tak? Że kontakt z jakąkolwiek rzeczą, która dotykała ciała Boga, skraca cierpienie, tak? Czyli daje zbawienie. Wiola, tutaj jest krzesło. Jeśli ktoś, któryś z panów mógłby, to byłoby sympatyczne. I teraz, i Konrad mówił, czerwieniąc się, że nam nikt nie przystawiał pistoletu do głowy. Mężczyźni w tej sekcie bili się o śmierdzące skarpety tego człowieka. I ten, który wygrał, naciągał sobie taką skarpetę na głowę i paradował w niej. I ta skarpeta była obiektem zazdrości wszystkich pozostałych członków sekty. Kolejny dżingiel, bardzo sympatyczny.
Nie, no bo na przykład jak ja zostawiłam z to tak nie
Komuś w sercu gra.
Tak.
Za bardzo się denerwuje teraz i szuka.
Nie. Nie ma się zdenerwować.
Bo to tak jest zawsze.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Właśnie.
Zależy jaka. Tak będę mówił też o muzyce techno, która wcale tych obyczajów nie łagodzi. I teraz w jaki sposób można doprowadzić człowieka do tego, że uzna, że śmierdzące skarpety dają zbawienie, tak? Czy ktoś z Państwa uważa, że mógłby się dać do czegoś takiego przekonać? Absolutnie. Trzeba być super głupi. W genach trzeba to mieć.
Głupi to chyba za delikatne słowo.
Za delikatne słowo głupi. No dobrze, to teraz poddam Państwu pod rozmysł inną sytuację. Do jakiej sytuacji Konrada wrócimy. Anna, studentka, po pół roku studiów na Uniwersytecie Gdańskim ma już stypendium naukowe.
Ma w sobie bardzo dużą potrzebę, żeby pomagać innym ludziom, tak? I przy drzwiach rektoratu znalazła plakat, na tym plakacie grupa na rzecz uniwersalnej miłości wszystkich ludzi na całym świecie, tak? No i ona, uniwersalna miłość, to jej się bardzo spodobało, tak? Więc poszła na takie spotkanie, oni tam robili paczki, wysyłali do Afryki, wysyłali do Indii. I Ania obudziła się w cudzysłowie na stadionie w Seulu. Tego dnia 7000 par zawierało tam ślub. 80% z tych ludzi widziało się pierwszy raz na oczy. W tych parach, tak? Czyli mąż widział swoją przyszłą żonę, żona widziała swojego przyszłego męża. Po raz pierwszy. To jest sekta Kościół Zjednoczeniowy Moona. Tak? Faceta, który ma procesy o sprzedaż broni, o molestowanie seksualne, jest agentem południowo-koreańskiego wywiadu. Postanowił, że zbawi świat, no bo Jezusowi się nie udało, bo zbawiał świat sam, więc on zbawi świat ze swoją żoną. Z pierwszą mu nie wyszło, z drugą mu nie wyszło, no ale z trzecią na pewno już wyjdzie i świat zbawi. I Ania mówi, że ona obudziła się, tak otrzeźwiała, w chwili, w której zobaczyła swojego przyszłego męża. Okazał się nim niższy od dwie głowy, gruby, stary Koreańczyk. I ten odruch estetyczno-fizjologiczny, tak, uratował jej życie. Bo ta sekta, Kościół Zjednoczeniowy, w istocie swej żyje z tego, że sprzedaje białe kobiety starym Koreańczykom, dzianym Koreańczykom. I teraz w jaki sposób można doprowadzić człowieka do tego, żeby uwierzył, że związek na całe życie może zostać zawiązany przez kogoś, kto nas nie zna i na podstawie zdjęć potrafi skojarzyć taki szczęśliwy związek? Myślicie Państwo, że to jest niemożliwe, tak? Że Ania jest głupsza od większości z nas. Tak czy nie? Nie. Już są osoby, które są przekonane, że jest to możliwe. Kiedy przejdziemy do analizy deficytów, tak, i analizy tego procesu, który zachodzi, to zobaczycie Państwo, że być może nawet większość osób na sali byłaby skłonna poddać się takiemu procesowi. Nie wiem, czy z takim efektem końcowym, ale no badania naukowe twierdzą, że wręcz że wszyscy ludzie są podatni na psychomanipulację, to jest tylko, nawet ludzie dojrzali. I to jest tylko kwestia czasu i środków. I teraz dokończmy historię Konrada, tak? On Oprócz tego, że te skarpety i ta woda, tak, to mówi, że ten człowiek, ten mężczyzna molestował wszystkich mężczyzn, którzy tam w tej sekcie byli. I mówi, że... I ja mówię, słuchaj, no to załatwimy prawników, tak? To jest poważna sprawa. Ten człowiek jeszcze tutaj przyjeżdża do tego kraju, bo on przyjeżdża w dalszym ciągu. A on mówi, wiesz, jest jeden problem, bo ja nie wiem, czy ja się na to nie zgodziłem. Konrad ma dzisiaj dużą firmę komputerową, bo on wychodząc z domu, mając 17 lat, zarabiał więcej niż ojciec, bo pisał programy komputerowe. Tak? Nie jest głupszy od większości z nas. Nie wiem, czy się da skłonić do tego. Tak? Ta sekta ma setki procesów w Stanach Zjednoczonych o molestowanie. I teraz, żeby zobaczyć ten schemat, tak? I to, w jaki sposób działa psychomanipulacja, to jeszcze jeden taki obrazek. W Stanach Zjednoczonych są tacy faceci, którzy się nazywają chicken hawk. Kto przetłumaczy?
Chicken to kurczak.
Łowcy kurczaków. Jastrząb na kurczaki. Jastrząb na laski, tak? Tak naprawdę łowca lasek, tak? Laska, ciacho, tak? Czyli ktoś na jeden raz, tak? Nie narzeczony, narzeczona, tak? W słowie narzeczony, narzeczona jest obietnica, tak? Jest jakieś zobowiązanie, tak? W słowie ciacho, laska, chicken, no chicken, czyli ten kurczak, udko kurczaka, tak? Coś do schrupania na jeden raz. W tym nie ma żadnej obietnicy, tak? W tym jest tylko, znaczy jest obietnica przyjemności. I teraz ci faceci mają to do siebie, że jeżdżą po dworcach, zarabiają w bardzo specyficzny sposób na życie. Jeżdżą po dworcach autobusowych, nie wiem dlaczego akurat autobusowych, po Stanach Zjednoczonych. Jest jakiś powód, podejrzewam. I szukają ładnych, młodych dziewcząt, które zerwały się z domu i uciekły. I to są, no bo Amerykanie są chorzy na badania, tak oni wszystko badają, oni chcą wiedzieć, tak, w sposób naukowy, empiryczny i tak dalej. Więc przebadali tę grupę tych facetów, których tam się wsadza do więzień i okazało się, że to są ludzie, których socjalizacja doprowadziła do tego, że są manipulantami. Tak? To są najczęściej dzieciaki z domów z przemocą. I teraz jeśli Państwo sobie wyobrazicie taką sytuację, że to dziecko siedzi na tym łóżku, tak? Bo słyszy, że już do domu ten agresor domowy wszedł i otwierają się drzwi do jego pokoju i to dziecko ma ułamek sekundy, żeby zorientować się, czy agresor jest w fazie rzewnej czy agresywnej, tak? Czy będzie przytulał, czy będzie bił. Tak? I te dzieci uczą się, ponieważ są stawiane w sytuacjach, w których nawet dorosły by sobie nie poradził, to one uczą się czytać mowę ciała całkowicie pozaświadomie, tak?
I teraz w tych badaniach zostało wykazane, że oni czytają około 70 komunikatów mowy ciała. Tak? Ja czytam około 25. Na kursach można się nauczyć 15, tak? Tymochowicz uczy 3. I teraz ci faceci przyglądają się tak. Ja na podstawie tego, w jaki sposób Państwo siedzicie, w jaki sposób trzymacie ramiona, w jaki sposób macie ułożone kąciki ust, tak? W jaki sposób, jakie macie włosy, tak? Błyszczące czy matowe. Nie chodzi o to, czy myte, czy nie myte. Tak? I tu nie chodzi o jakieś gesty typu, prawda, ja się zamykam, czy nogi, to są bzdury, tak? Na podstawie kilkunastu komunikatów, które potrafię odczytać, nie o wszystkich osobach oczywiście, tak? Potrafię taką bliższą czy dalszą historię psychoemocjonalną opisać, tak? W jakim jesteście stanie, czy to jest depresja, czy to jest raczej stan nakręcenia, no i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie są dużo lepsi w tym, tak? I oni czytają właściwie wszystko. I żeby zrozumieć, na czym to polega, to kolejny obrazek. Były takie badania, bo Amerykanie stwierdzili, że 2 noworodki na 10 tysięcy, kiedy matka wchodzi do pokoju, płaczą. Właściwie automatycznie. I to na każdej próbie, na jakiej badali, okazywało się, że to się dzieje. Tak? I Amerykanie po prostu chcieli zrozumieć, jak to się dzieje. No i tam były już w płaszczu, drodzy Państwo.
Piąta próba.
Piąta próba. Miałem kiedyś osobę, która 17 razy zadzwoniła w ciągu 2 minut. I zacząłem ją podejrzewać o charakteropatię. Przy 5 to jeszcze jest niecierpliwość. I teraz hipotezy zerowe były różne, tak? Że istnieje jakaś energia, tak? Bo oni nie byli w stanie zobaczyć, przeczytać, co w tych matkach jest takiego, że to dziecko widzi matkę i płacze. Więc była hipoteza subtelnej energii, tak? Jakiejś wibracji, tak? I tak dalej, i tak dalej. Tym podobne bzdury. I dopiero kiedy użyto do badań kamer, które badają sposób, w jaki zachowują się pociski, tak? Czyli które migają 1000 na przykład, czy 1200 razy na sekundę, tak? I co się okazało? Że te matki wykonują ruch brwiami, który trwa krócej niż milisekundę.
Także nie ma żadnej tajnej energii, jakiejś żadnych tego typu rzeczy, tak? Jest po prostu mowa ciała. I to stwierdzono, to już jest element wiedzy psychologicznej, tak? I to się jakoś tam nazywa. Nie pamiętam jak. I teraz ci faceci wyłapują po mowie ciała tak najbardziej zdesperowaną 14-latkę, najładniejszą. No i zagadują, tak. No i słuchają tej strasznie smutnej historii. No i się zakochują. Potem mówią, no wiesz, no w sumie to jest jakieś wyjście, no, jest chata, lodówka, prysznic, tak? No i te dziewczyny też się zakochują, najczęściej. Tak? Po 3 miodowych tygodniach taki chicken hawk mówi, wiesz, muszę jechać do Chicago, mam interesy, ale nie przejmuj się, możesz zostać spokojnie, tym bardziej, że tutaj do pokoiku na górze wprowadzi się mój przyjaciel, tak? Rzuciła go dziewczyna, jest strasznie zdołowany, bądź dla niego miła. Po drugim przyjacielu taka dziewczyna idzie na ulicę i się sprzedaje dla tego chicken hawka. On tak zarabia na życie. Czy ta dziewczyna chce robić to, co robi? Kto tak myśli? Że ona to lubi? I że prostytutkę można zgwałcić?
To już gdzieś było.
Lepper mówił, że nie.
<laughs> To już właśnie gdzieś było.
Lepiej tak myślę, ale to oberwał za to.
Rozumiecie Państwo, to jest bardzo zasadnicze pytanie. Bardzo zasadnicze pytanie. Kto sądzi, że ona chce to robić? Ona nienawidzi tego. I dlaczego to robi? Dlaczego robi coś, czego nie chce? Coś, co ją kaleczy, niszczy i po czym czuje obrzydzenie do siebie?
Dla chleba.
Dlaczego?
Jest uwikłana wdzięcznością.
Proszę?
Jest uwikłana wdzięcznością różnymi takimi
Jest zakochana.
Z miłości.
zawiłościami, tak.
Jest zakochana. Bo on udawał, a ona w to weszła naprawdę.
I na złość to.
I proszę?
Na złość mu to robi.
Nie, on korzysta z tego, on jest jej Alfonsem.
Wiem, ale ona działając jemu na złość.
Nie, jemu, to jest Alfons. On po 3 tygodniach, kiedy ona idzie na ulicę, on zaczyna jeździć po dworcach, szuka następnej.
On nie wyjechał do Chicago.
Nie.
On nie wyjechał do Chicago. Tam są taka, no, klimaty są raczej takie do febry, tak? Czy jakiś taki, za wilgotno jest w Chicago. On ma drugi dom, tak? A tam może drugą zakochaną, tak?
I teraz ten proces, który opisałem, nazywa się psychomanipulacją, tak? Czyli doprowadzenie człowieka do tego, żeby robił to, czego nie chce. Teraz na czym ten proces polega? I przyjrzyjmy się, bo najprościej jest to opisać na przykładzie tej sekty Hare Krishna. To jest taka długa kropka, nawet trzy kropek. I wielokropek. W czym pomóc? Długopis? Notes? Scyzoryk. Rozumiem. Przesadziłem z czymś.
Kluczem.
Kluczyki może. Ja czasami to robię 5-złotówką.
A jest nożyk. Jest.
Ja czasami 5-złotówką to robię.
Tak, kluczem bardzo dobrze.
To jednak nie o mnie chodziło. Wrócimy z Kołobrzegu. Bez pierścienia, co prawda. Tutaj pierścień, kto to wrzucił do morza ten pierścień sławny?
Gabra nie widziało.
Tolkien, Gandalf, kto wrzucił?
Gabra nie widziało.
Nie widziałem, rozumiem. Ale nie, to Świerczewski, prawda.
Świerczewski albo
No właśnie, młodzież historii nie zna.
Nie zna zupełnie.
Przyjechał i się zaślubił z morzem, tak? W Kołobrzegu o tym nie wiecie? Miał...
A był jeszcze drugi.
A był jeszcze drugi.
Berling.
Berling.
Tak.
On miał pierścień na głowie i dlatego wyłysiał.
A jeszcze Skubiszewski, można wymieniać i wymieniać przez 2 lata.
Dobrze. Jak to od scyzoryka można przejść do tego, że na drzewach powinni wisieć zamiast liści, tak?
Proszę?
Żartowałem.
No przynajmniej zdjęcia.
Przynajmniej zdjęcie, tak. Nawet się na to buntują, tak? Jeśli się oprawców zdjęcia wywiesi. Jakie to oburzające, prawda?
U nas w szkole wiszą dyrektorzy.
Wyrywanie paznokci jest cool.
Na liście.
Wyrywanie paznokci jest ok, tak? Gwałcenie w kazamatach ubeckich jest ok.
Trawy mamy drzewko i wszyscy dyrektorzy wiszą.
A Inka była niezrównoważona emocjonalnie, tak?
Mowę nienawiści pan uprawia, panie redaktorze.
Mowę nienawiści z wielką radością od 27 lat. Odkąd pierwszy tekst napisałem pod pseudonimem Ryszard Toporski-Mackiewicz. Proszę tego nie powtarzać, bo nie rozwiązałem tego pseudonimu do dzisiaj. Wróćmy do tych smutnych rzeczy, tak? Jak to się robi w sekcie Hare Krishna, tak? W jaki sposób można doprowadzić człowieka do tego, żeby sądził, że śmierdzące skarpety zbawiają, tak? Dają zbawienie. W sekcie Hare Krishna jest to dość łatwe, bo tam tak, trzeba wstać o czwartej. Tam się powtarza 1068 razy pewien monotonny zestaw dźwięków, tak? Tam jest dieta niskobiałkowa, która w swojej istocie prowadzi do tego, że człowiek jest nieodporny na perswazję.
Tam stosuje się zamknięte klisze, zamknięte systemy myślenia, tak? Pewne klisze intelektualne. Czyli jeśli się wejdzie w pewien język, to cokolwiek byśmy robili, zawsze dojdziemy do tego samego punktu, tak? Guru ma rację. Tam jest presja grupy. I teraz pierwsze 3 miesiące to jest okres bombardowania miłością, tak? Wtedy do niego przychodziły do pokoju te przystojne dziewczyny, wszyscy chcieli z nim rozmawiać, wysłuchiwali, jakie tam ma deficyty, czego nie dostał w domu. Kiedy odciął się od ostatniej osoby, która go kochała, od swojej matki, następnego dnia dostał do ręki książki i mówią, no słuchaj stary, jakoś musisz zarobić na utrzymanie swoje, tak? Poszedł na ulicę je sprzedawać. W chwili, w której odciął się od ostatniej osoby, która go kocha, tak? Zadzwonił do matki, nienawidzę cię. Po tym etapie rozmrażania światopoglądu, on polega na tym, że wszystkie jego przekonania, zarówno te, które są oparte na autorytecie nauki, jak i te, które były oparte na autorytecie Kościoła i jego potocznego doświadczenia, były rozbijane, tak? Wierzysz w jakąś dziewicę, która urodziła człowieka? No chyba żartujesz. Jak to możliwe, żeby dziewica urodziła mężczyznę? Przecież to absurd jest, tak? Czy tobie się wydaje, że, no nie wiem, w sekcie Antrowizm na przykład nauczano, że są fale elektromagnetyczne prostokątne i trójkątne. I to nie jest żart. I pani Barbara Labuda była członkiem tej sekty. I jej guru, jak on się nazywał?
Niesiołowski.
Jesteście monotematyczni.
Bierę.
W każdym razie facet się tym, Krystyna Sienkiewicz też należała do tej sekty, nawet publicznie się wypowiadała, że to takie mądre rzeczy, fajne, fajne środowisko. On się tym, tak go rozpoznawano, że on zawsze był z trzema bardzo przystojnymi kobietami, tak? Blondynką, rudą i...
Zielony.
Skąd panie to wiedzą? No tak. Sekta ta została rozbita, ponieważ sprzedali pierwszego człowieka na części, tak? W Szczecinie go wyłowiono z kanału portowego i wtedy państwo polskie zareagowało.
Ale bezczynność.
I dlatego nie wiemy, tak? Dlatego mamy informację, bo dziennikarze w końcu dotarli do tego, do materiałów operacyjnych, no bo dali komuś w rękę i już to można było o tym mówić, tak? I teraz po tym etapie rozmrażania światopoglądu, czyli atakowania każdego przekonania, jakie człowiek ma, następuje etap wprowadzania nowego światopoglądu i wtedy na przykład dzieją się cuda, tak? Są sekty, w których na przykład w sekcie Niebo Czyli Zbór Leczenia Duchem Świętym, tak? Znany Państwu czy nie? To jest sekta, która została rozbita w latach 90., zresztą z moim drobnym udziałem. Zmusiłem panią prokurator do tego, żeby przestała się bać, bo oni się ich bali, bo to był człowiek, technik teatralny, niejaki Kacmajor. Tam był taki chłopak z artystycznej sfery, Zbyszek Sajnóg, taka grupa Totart z Gdańska. Ale to nie są państwa klimaty, to nie są znajomi Niesiołowskiego, więc... I ten facet się wsławił tym, że wskrzesił kobietę, tak? Nie to, że tam leczył, bo on uzdrawiał na polskiej wsi. I to znaczy, że to się działo realnie, bo chłopi nie dają pieniędzy, tak? Jeśli coś się nie dzieje realnie, tak? Demon, który przez niego działał. Znacie Państwo czasopismo Brulion, czy nie?
Znam.
Tak. W tym czasopiśmie był wywiad właśnie z tym człowiekiem. I żebyście Państwo dotknęli odrobinę jakby tej rzeczywistości, o której mówimy. Kiedy, bo Zbyszek Sajnóg był moim przyjacielem, jest w dalszym ciągu, tak? Teraz mieszka w kiosku na działce, tak? Bo oddał dom sekcie, tak? On był tak przystojnym mężczyzną, takim węgierskim, hiszpańskim typie urody, że kiedyś szliśmy długim targiem, ja nagle widzę po raz trzeci tę samą kobietę. Zacząłem się rozglądać, tak? Okazało się, że jak szliśmy tym długim targiem, jakaś kobieta nas mijała, on był zaaferowany rozmową, tak? Zawracała, biegła i jeszcze raz przychodziła, tak? Trzeci, czwarty raz. To nie jest żart. Ja tego faceta nie poznałem, kiedy przyszedł do mnie z tym guru, tak? Ale co się stało na minutę przed ich dzwonkiem do domofonu na dole, tak? Mieszkaliśmy na 7. piętrze, więc to co chwilę trwało. Otóż pies mojej żony, taki bardzo czysty seter, który na przykład jak zeskoczył, jak waletowaliśmy w akademiku, tam spaliśmy w 12 w takim małym pokoju i on z nami spał, tak? To jak zeskoczył, zależy jak liczyć i zależy do czego pan liczy, tak? On nie pił i kiedy on zeskoczył w nocy, to potem nie wskakiwał bez pozwolenia. Czyli stał przez godzinę i się patrzył, się człowiek go budził. I mu powiedział, że może wskoczyć, tak? I ten pies, który nigdy nie zanieczyścił, miał już 12 lat, nigdy nie zanieczyścił podłogi, w chwili, w której oni przyszli, tak później zrozumiałem, tak, że w momencie, w którym zbliżali się do domu, ten pies oddał mocz w przedpokoju, tak. Był przerażony. A minutę potem był dzwonek. Tak. Demon, który za tym człowiekiem podążał, no wiecie Państwo, psy wyją, koguty pieją, tak? To nie jest